Społeczne zaburzenie lękowe polega na odczuwaniu intensywnego i nadmiernego lęku przed takimi sytuacjami, w których można być obserwowanym i negatywnie ocenianym przez innych. Dodatkowo pojawia się silna obawa przed kompromitacją i poniżeniem. Jedzenie w miejscu publicznym, wygłaszanie prelekcji przed grupą współpracowników, czy nawet samo wyobrażenie sobie tego zwykle prowadzi do pojawienia się nieadekwatnych obaw. Dlatego też osoby z tym zaburzeniem po prostu wycofują się z sytuacji społecznych. Wcześniej ten rodzaj zaburzenia nazywano fobią społeczną albo nerwicą społeczną. Obecnie funkcjonują takie określenia jak zespół lęku społecznego czy lęk związany z sytuacjami społecznymi, ale nie wszyscy badacze zgadzają się co do tego, że można te pojęcia stosować zamiennie. Jeśli chodzi o występowanie, to tutaj spotkamy się z różnymi danymi w zależności od źródła. We wszystkich jednak badaniach podkreśla się, że jest to jedno z najczęściej występujących zaburzeń i ono dotyka zarówno dzieci, jak i dorosłych. Zazwyczaj daje o sobie znać w późnym dzieciństwie i może przypominać skrajną nieśmiałość. Nieco częściej też zmagają się z nim kobiety niż mężczyźni. Choć istnieje wiele sytuacji społecznych wywołujących lęk, najbardziej powszechny jest ten przed publicznymi wystąpieniami. I mamy podział na podtypy tego zaburzenia. Jeden z podtypów dotyczy sytuacji bezpośrednio związanych z określoną aktywnością w grupie, na przykład przemawiania. Ale to może być tak, że gra na instrumencie przed publicznością. A ten drugi rodzaj, bardziej ogólny, obejmuje wszelkie rodzaje pokazywania się ludziom. Tutaj może być jedzenie w miejscu publicznym, rozmowa kwalifikacyjna, poznawanie nowych osób, czy nawet rozmowa telefoniczna. A społeczne zaburzenie lękowe może przejawiać się na wiele różnych sposobów. Tutaj wymieniłam najczęściej występujące i należą do nich takie dolegliwości somatyczne jak czerwienienie się, drżenie rąk, szybkie i mocne bicie serca, zwiększona potliwość, zawroty głowy, uderzenia gorąca, duszności, suchość w jamie ustnej, mimo tego, że nie chce nam się pić, bóle w klatce piersiowej, mdłości, parcie na pęcherz i biegunka. Osoby zmagające się z lękiem społecznym mają też trudności z utrzymaniem uwagi i kontaktu wzrokowego, płynnym wypowiadaniem się. Wynika to być może z gonitwy myśli lub z poczucia pustki w głowie.
Warto jednak rozróżnić zwykłą tremę od społecznego zaburzenia lękowego, bo doznania związane z zaburzeniem są tak silne, tak intensywne, że wydają się niemożliwe do kontrolowania. Niekiedy przypomina to atak paniki lub bardzo silną tremę. Społeczne zaburzenie lękowe bywa też mylone z nieśmiałością lub z introwertyzmem, ale to nie jest to samo. Introwertyzm to cecha osobowości. Introwertyk preferuje spędzanie czasu w samotności lub w małym gronie osób, które zna. Nie oznacza to, że ma problemy z nieśmiałością. Po prostu lubi samotność, a spotkania towarzyskie kosztują go sporo energii. Z kolei w nieśmiałości pojawia się zakłopotanie i skrępowanie, ale nie mamy już tak dużego cierpienia związanego z wyjściem poza strefę komfortu, jak w przypadku zaburzenia. Nieśmiałość też powoli zanika, gdy zaczynamy spędzać coraz więcej czasu z daną grupą osób lub gdy zaczynamy oswajać się ze stresem, który wynika z obecności innych. Na przykład kiedy zaczynam zajęcia ze studentami, których wcześniej nie widziałam, to ten stres jest dosyć silny, natomiast zaczyna zanikać wraz z upływem czasu i w miarę poznawania studentów. Natomiast w fobii społecznej, w tym społecznym zaburzeniu lękowym, lęk bywa tak silny, że uniemożliwia normalne funkcjonowanie. Przy okazji polecam bardzo wartościowe książki o nieśmiałości i o byciu introwertykiem, bo niestety w spostrzeganiu introwertyków pojawia się wiele krzywdzących stereotypów. Warto też wspomnieć o unikającym zaburzeniu osobowości, bo część objawów jest bardzo podobna do tego, co obserwujemy w społecznym zaburzeniu lękowym. Według niektórych badaczy zaburzenie osobowości unikającej to silniejsze społeczne zaburzenie lękowe. Istnieje jednak nieco różnic pomiędzy tymi zaburzeniami i zapraszam do obejrzenia osobnego nagrania o osobowości unikającej. I żeby lepiej zrozumieć to zaburzenie, to co może odczuwać i jak może zachowywać się osoba, która na nie cierpi, to wyszczególniłam tutaj cztery ważne aspekty tego zaburzenia. Jeśli spojrzymy na aspekt poznawczy, to wiemy, że osoba z tym zaburzeniem koncentruje się na sytuacji, na tym, jak zostanie oceniona. Najczęściej myśli o sobie, że jest beznadziejna i zaczyna snuć najgorsze scenariusze. Zastanawia się, co może pójść nie tak i jak zostaną odebrane jej słowa. Tutaj istnieje niebezpieczeństwo błędnego koła. Ktoś, kto boi się wyśmiania, nadmiernie kontroluje siebie i swoje emocje, nie skupia się przez to na innych. To z kolei może spowodować nieprzychylną reakcję odbiorcy. Co mam na myśli, to to, że odbiorca zauważa, że jesteśmy bardziej skupieni na sobie niż na nim czy na niej.
I w ten sposób obawy zostają potwierdzone, bo osoba ze społecznym zaburzeniem lękowym widzi, że rozmówca nie jest nią zainteresowany. Dlatego osoby z zaburzeniem bardzo często błędnie interpretują zachowania innych. Nawet zwykły uśmiech potrafi zostać odczytany jako wyśmiewanie się. Jeśli chodzi o aspekt emocjonalny, to tutaj ten silny lęk powoduje obniżenie nastroju. Dodatkowo, i tutaj mówię już o aspekcie somatycznym, lęk prowadzi do pobudzenia. I to z kolei sprawia, że zaczynamy traktować daną sytuację jako zagrożenie, pomimo tego, że jesteśmy bezpieczni. Mamy też obawy, że inni zauważą, jak bardzo się czerwienimy lub pocimy. To dodatkowo powoduje wzrost ciśnienia, przyspieszony oddech, a niekiedy nawet drżenie rąk czy całego ciała. Aspekt behawioralny odnosi się do unikania miejsc lub wydarzeń, które powodują niepokój lub wywołują uczucie zakłopotania. Niestety czasami bywa tak, że osoby z tym zaburzeniem rezygnują z pracy, ze szkoły, nie chodzą na randki, imprezy czy na spotkania w większej grupie osób. Zrozumiałą reakcją na lęk jest unikanie sytuacji, które go wywołują, ale nie zawsze jest to możliwe. Jeśli już dojdzie do takich sytuacji, to pojawiają się tak zwane zachowania zabezpieczające. Tutaj możemy wyszczególnić na przykład unikanie kontaktu wzrokowego, udawanie, że odpisujemy na ważną wiadomość lub że jesteśmy zajęci po to, żeby nikt nie inicjował z nami rozmowy. To też ciągłe sprawdzanie wyglądu w lustrze, ćwiczenie w myślach wypowiedzi, mówienie krótkimi zdaniami, nie mówienie o sobie albo kłamanie na własny temat z obawy przed negatywną oceną. Niektórzy stosują strategię zadawania rozmówcom wielu pytań, właśnie po to, żeby odwrócić od siebie uwagę, albo żeby uniknąć niezręcznej ciszy, zaczynają mówić o czymkolwiek. I takie zachowania mają chronić przed wstydem. Niestety bywa często tak, że jedynie zwiększają lęk spowodowany niezręcznym zachowaniem. I przejdźmy teraz do kryteriów diagnostycznych, bo tutaj dokładnie jest omówione, w jaki sposób diagnozuje się społeczne zaburzenie lękowe. Zarówno w D S M cztery, jak i w D S M pięć to omawiane zaburzenie zaliczamy do grupy zaburzeń lękowych. I Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne wykazało szereg kryteriów diagnostycznych, które widzicie tutaj na slajdach. Po pierwsze, wskazuje się na wyraźny strach lub lęk związany z jedną lub kilkoma sytuacjami społecznymi, w których ktoś jest obserwowany.
Może to wiązać się z interakcją, na przykład rozmową czy spotkaniem z obcymi ludźmi, ale też z takimi zwykłymi czynnościami, które wykonujemy w obecności innych. I to na przykład jest jedzenie czy picie. Lęk dotyczy też samego zdenerwowania, czyli obawiamy się, że to, że zaczęły drżeć nam ręce, zostanie przez innych zauważone i źle odebrane. Istotne jest też nasilenie lęku czy niepokoju, które jest najczęściej nieadekwatne do poziomu zagrożenia, jakie niesie ze sobą określona sytuacja społeczna. O zaburzeniu też można mówić wtedy, kiedy ten lęk występuje niemal podczas każdej aktywności publicznej i właśnie z powodu tego lęku zaczynamy tych sytuacji, tych aktywności unikać. Te objawy muszą też trwać co najmniej kilka miesięcy. I warto tutaj dodać, że u dzieci ten rodzaj obaw może wyrażać się napadami złości, bezruchem, trzymaniem się kurczowo opiekuna, najczęściej rodzica, wzdryganiem się czy wzbranianiem przed kontaktem społecznym z obcymi ludźmi. I te trudności, które przeżywamy z przezwyciężeniem lęku, zazwyczaj prowadzą do tego, że zaczyna on coraz bardziej przeszkadzać nie tylko w, za- w życiu zawodowym, ale także prywatnym, co negatywnie odbija się na samopoczuciu. Przy diagnozowaniu zaburzenia bierze się również pod uwagę kondycję osoby, która zgłosiła się po pomoc i stan zdrowia. Należy wykluczyć, czy odczuwanie lęku społecznego nie jest związane z fizjologicznym działaniem określonych substancji albo stanem ogólnomedycznym. Z kolei w tej międzynarodowej statystycznej klasyfikacji chorób i problemów zdrowotnych I C D dziesięć fobia społeczna polega na strachu przed oceną innych. Tutaj wypisałam wszystkie kryteria, które jeszcze do niedawna obowiązywały. Natomiast I C D jedenaście, czyli najnowszej wersji klasyfikacji, fobia społeczna została już nazwana społecznym zaburzeniem lękowym. I tutaj kryteria diagnostyczne są bardzo zbliżone do tego, co mamy w D S M pięć. Podkreślam, że objawy utrzymują się przez co najmniej kilka miesięcy i są na tyle nasilone, że powodują znaczne cierpienie albo upośledzenie funkcjonowania w sferze osobistej, rodzinnej, społecznej. I bardzo ważne jest dokonanie diagnozy różnicowej, bo czasami depresja powstrzymuje przed uczestnictwem w sytuacjach społecznych. Niestety ponad osiemdziesiąt procent osób z społecznym zaburzeniem lękowym cierpi również na zaburzenia współistniejące. I to najczęściej jest unikające zaburzenia osobowości, mimo tego, że tutaj mamy wiele wspólnych objawów, fobie specyficzne, napady paniki albo właśnie zaburzenia depresyjne. Niektórzy też uzależnieni są od alkoholu i innych substancji psychoaktywnych.
Do I C D dziesięć dołączony jest opis przypadku zatytułowany Przerażona szkołą. Bohaterką, jeśli można tak to nazwać, jest siedemnastoletnia Amerykanka i ona do czternastego roku życia nie miała problemów. Później stała się bardzo nieśmiała i zaczęła mocno przejmować się tym, co ludzie o niej myślą. Czuła się gorsza od innych, brakowało jej wiary w siebie, cały czas bała się, że zrobi coś niewłaściwego lub głupiego. I za każdym razem, gdy nauczyciel wywoływał ją do odpowiedzi, to doświadczała gonitwy myśli. Serce waliło jej jak młotem. Przestała uczęszczać na zajęcia dodatkowe i spotykać się ze znajomymi. W końcu przestała chodzić do szkoły. I ona wciąż obawiała się tego, że straci kontrolę nad pęcherzem moczowym. Zaczęła się zasypiać, nie miała apetytu, a jej nastrój znacznie się obniżył do tego stopnia, że myślała o śmierci. Przy tym wszystkim zdawała sobie sprawę z tego, że jej lęk jest nieuzasadniony. I to dosyć skąpy opis przypadku. Tak naprawdę obraz kliniczny zależy od wielu czynników, między innymi od wieku, od zaburzeń współistniejących i od stopnia nasilenia objawów. Jeśli chodzi o przyczyny, to tutaj trudno wskazać główny czynnik, który sprzyja rozwinięciu się zaburzenia. Ja często mówię w nagraniach o tym, że przyczyny zaburzenia to raczej kombinacja wielu elementów. Z pewnością jednym z nich może być warunkowanie. Co mam na myśli, to to, że zaczynamy kojarzyć pewnego rodzaju sytuacje z lękiem. Na przykład wyobraźmy sobie lekcję matematyki. I podczas tej lekcji nauczyciel skrytykuje nas przed klasą albo upokorzy kogoś innego. Czasami wystarczy, że jesteśmy świadkami takiej sytuacji. I to może powodować, że pojawia się u nas silny lęk przed publiczną krytyką. Ryzyko utrwalenia lęku jest też większe w przypadku osób, które mają do tego predyspozycje genetyczne lub temperamentalne. Innymi słowy, jeśli rodzice zmagali się z zaburzeniami lękowymi, a do tego pojawia się zahamowanie behawioralne, prawdopodobieństwo wystąpienia problemów społecznych, społecznego zaburzenia lękowego wzrasta. Bardzo ciekawe badania dotyczą też ciała migdałowatego. To jest część układu limbicznego, która odgrywa dużą rolę w odczuwaniu i uczeniu się strachu, jest odpowiedzialna za reakcje lękowe. Ona jest silniej aktywowana u osób, które mają społeczne zaburzenie lękowe niż u osób bez tego zaburzenia. Oznacza to, że wiele sytuacji jest odbieranych jako groźne, mimo że w ogóle takie nie są. I w opisie do nagrania umieściłam artykuł naukowy związany z tym tematem. Do czynników ryzyka zalicza się także przykre doświadczenia z dzieciństwa, na przykład dokuczanie, zastraszanie, czy też bycie ofiarą znęcania się.
Równie mocno może zadziałać sytuacja, w której upokorzenie bądź krytyka miały związek z przejawami stresu czy lęku, jak na przykład czerwienienie się czy drżenie rąk. Ja miałam fobię społeczną, kiedy byłam nastolatką i w momencie, kiedy zaczynałam czerwienić się dosyć mocno i zaczęły drżeć mi ręce, to nauczycielka zwracała na to uwagę nieprzyjemnymi komentarzami, co powodowało, że cała klasa zaczęła patrzeć na to, jak bardzo się robię czerwona, co oczywiście potęgowało lęk i zaostrzało objawy. Zwraca się też uwagę na style wychowania. Do zaburzenia mogą przyczyniać się nadopiekuńczy rodzice albo jeden rodzic, którzy doprowadzają do tego, że dziecko może mieć poczucie, jakby nie do końca panowało nad swoim życiem. A oczywiście no, życie dorosłe jest pełne sytuacji, w których narażamy się na krytykę. Również wychowywanie przez rodziców wyizolowanych, którzy nie zachęcali do uczestniczenia w różnych wydarzeniach społecznych, może być czynnikiem ryzyka. Ale myślę sobie też o takich rodzicach, którzy zbytnio przejmowali się oceną innych osób. Wyrastamy w środowisku, w którym bardzo ważna jest opinia innych, to co inni o nas pomyślą. W literaturze wymienia się również zaburzoną równowagę neuroprzekaźników, traumatyczne wydarzenia z, z przeszłości, jak choćby molestowanie seksualne, ale także korzystanie z mediów społecznościowych, bo one niestety mogą przyczyniać się do wzrostu lęku i negatywnych ocen ze strony innych, w szczególności osób anonimowych. Istotną rolę odgrywa też wykształcona w drodze ewolucji predyspozycja do lęku przed bodźcami społecznymi. To może być skomplikowane, co powiedziałam, ale to odnosi się do hierarchii dominacyjnej, która panuje wśród zwierząt. I u ludzi może być, pojawić się lęk przed takimi bodźcami, które sygnalizują dominację i agresję innych. Na przykład ktoś ma taki wyraz twarzy okazujący pogardę. To może prowadzić do zwiększonego lęku. I osoby zainteresowane tym zagadnieniem odsyłam do ciekawych badań, które znajdują się w opisie do tego nagrania. Społeczne zaburzenie lękowe wymaga leczenia, bo w przeciwnym razie może uniemożliwiać normalne funkcjonowanie przez wiele lat, a nawet przez całe życie. Co więcej, z czasem objawy mogą się nasilać i obejmować kolejne obszary codziennego funkcjonowania. Badania pokazują, że dzieci, które cierpią na fobię społeczną, rzadziej niż inni odnoszą sukcesy w szkole. Z kolei dorośli uzyskują niższe wykształcenie, mniej zarabiają, mają większe trudności ze znalezieniem pracy, takiej, która jest zgodna z ich kwalifikacjami. Mają też trudności ze znalezieniem stałego partnera. Dodatkowo odczuwają mniejszą satysfakcję z życia, co w dodatku może prowadzić do większej częstotliwości myśli samobójczych. I w procesie leczenia wykorzystuje się terapię, psychoterapię. Wybór metod zależy od zaburzeń współistniejących, od stopnia nasilenia objawów też. I tutaj ważnym elementem jest psychoedukacja, zrozumienie tego, skąd bierze się lęk. Ważnym elementem jest praca nad zmianą szkodliwych przekonań, takich jak na przykład to, że wszyscy pomyślą, że jestem głupia, kiedy zrobię błąd podczas prezentacji. Ważne jest także zmniejszenie poziomu lęku poprzez różne ćwiczenia, ale także poprzez poznanie technik relaksacji lub technik oddechowych. W niektórych przypadkach stosuje się również farmakoterapię, na przykład kiedy pojawiają się zaburzenia depresyjne lub częste napady paniki czy silne zaburzenia snu. Podkreślam jednak, że metody leczenia są dobrane odpowiednio do osoby zgłaszającej się po pomoc i do jej lub jego aktualnego stanu zdrowia. Dla osób, które zainteresowane są pracą nad lękiem, polecam kilka pozycji, które bardzo mi pomogły i pomagają osobom, które zmagają się ze społecznym zaburzeniem lękowym. Polecam też trzy filmy, w których przedstawione jest funkcjonowanie osoby ze społecznym zaburzeniem lękowym. Dziękuję bardzo za uwagę i gdyby były jakieś pytania, to zapraszam do kontaktu.